Dzisiaj będziemy testować, ile zarobimy z roślinek. Ktoś może powiedzieć, że trochę oszukuję, ale ostatecznie nie wyznaczałam celu, że mamy zarobić milion simoleonów za pośrednictwem aptekarstwa. Niestety sami widzieliście, jakie to było zbugowane i jakie irytujące było. Do tego mniej zarabialiśmy niż powinniśmy. Witajcie, mam nadzieję, że w ostatnim odcinku od zera do milionera z czarem natury i już Wam pokazuję, jak obiecałam w ostatnim odcinku, postaram się zbudować nam szklarnię. Tada! Jak wygląda nasza działeczka, same szklarnie. Zaraz y, będziemy zbierać plony. Jak widzicie, trochę posadziłam ich, większość jest doskonałych. Uroki sadzenia doskonałych okazów i zbierania ich. Mamy lato praktycznie już końcówkę, bo mamy piątek, szósty z siedmiu dni. Jeszcze w ekwipunku zbiorę z poprzednich dni to, co nie zasadziłam. Teraz zbierzemy to razem i zobaczymy, ile nasze nowe szklarnie przyniosą nam. Tu jest ponad pięćset. Ojojoj, kochani, dzisiaj za pięć minut skończymy odcinek. Powiem wam szczerze, nie spodziewałam się tego, bo pozbierałam i nie przeliczyłam, więc cudownie, mając taką szklarnię, ale dalej jestem ciekawa, ile dzięki tej szklarni zarobimy, więc tak, sprzedajemy to, co mamy w ekwipunku, czyli krowokwiatek, który nam tutaj wyrósł i się zdublował. Nie wiem, czemu krowokwiat nasz zdechł znowu. Pilnowałam go, karmiłam, wszystko robiłam, po prostu zdechło mi. Miałam chyba do niego szczęścia. Z trzydziestu pięciu smoczych owoców, samych wyjątkowych, bo chyba nie udało mi się wyhodować doskonałego, mamy dwadzieścia tysięcy. Na razie przeliczam to, co mamy w ekwipunku. Z pięciuset sześciu orchidei, w większości doskonałych, o sześćset dwadzieścia pięć simolonów mamy trzysta dziesięć tysięcy simolonów, więc sprzedajemy to. Może zanim przejdziemy dalej, zaprezentuję Wam, jak wygląda szklarnia. Tutaj to są, to jest rozbudowana pierwsza szklarnia, którą wcześniej mieliśmy. Tu jeszcze niektóre są wyjątkowe, niektóre są doskonałe. Dalej mamy smocze owoce, w większości wyjątkowe, prawie doskonałe i reszta to jest doskonałe orchidee, które rozsadziłam. Zajęło mi kilka dni sadzenie i używanie mocy wróżek, bo dzięki mocom wróżek udało mi się to robić. Jak zapytacie? Proste, niech tylko Aurelia wyleci. Będąc już wróżką, mając pełną moc, możemy, oczywiście pewnie już to wiecie dawno, mamy nagły wzrost. I dzięki temu, rzucając czar, zjada nam dużo energii, rosną nam świeżo posadzone roślinki. Tak więc taki jest plusik. Tu mamy kolejne dwie szklarnie i rozsadziłam po prostu resztę orchidei, dochodząc do wniosku, że niestety owoce bardzo długo mi się hodują i nie wiem dlaczego nie mogę ich, że tak powiem, szybciej doprowadzić do doskonałości niż orchidea. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Nie wiem, co zrobiłam źle. No cóż, bywa. Dawno nie hodowałam smoczych owoców, przyznaję się szczerze, bez bicia. Jeszcze miałam oczywiście stokroteczki, które już może puszczę. <laughs> Widzicie, mamy tutaj trzysta, przepraszam, trzydzieści, tu sześćdziesiąt tysięcy, ale mając, może tak, próżnimy tutaj wszystkie te stosiki. W takim razie sprawdźmy, ile osiągniemy po zebraniu wszystkich naszych plonów. Zbierz cały plon. Ja już tutaj ją puszczam. Mówię, przygotowałam się do tego odcinku, a tak naprawdę nie przeliczyłam, ile mam w ekwipunku.
Więc mamy prawie milion. Tutaj stworzyłam łazienkę dla naszych klientów. Damska, męska, taka wiecie, no kurczę, biało tu już wszystko gotowane, miało być szklarnie, ludzie mieli nam tu przychodzić ogarniać. I tyle z tego, że ostatecznie, jak widzicie, zaraz dowiemy się, ile bierze ona plonów, chociaż nie zbiera, nie zbiera jeszcze wszystkiego. Dobrze, zobaczymy. Tak więc, kochani, będzie bardzo krótki odcinek. Zaraz przekonacie się, ile mamy orchidei. O, mama mia. Zobaczcie, jeszcze nie zdążyłam dojść, tam mamy jedną szklarnię do tworzenia. Jesteśmy jeszcze tutaj. Tutaj zerkam. Coś nam się zagnieździło i to tak sporo. Jeszcze coś mi błyszczało. Któryś, któryś z kwiatków mamy ewoluować. Te sztuki doszły nam do doskonałości cudownie, bo od razu zbierzemy je doskonałe, tak już. Więc moja droga, chodź tutaj może przepędź te drobne chochliki. Na chwilę ci odkliknę zbieranie. Przepędź te chochliczki. Widzę, że nie chcą zakończyć mojego cierpienia. Wiecie, trochę negatywnie byłam, tak jak mówiłam wcześniej, nastawiona do ostatnich dodatków czar natury, teraz przygoda wzywa. Jakoś nie, nie porywają mnie. Jak widzę, że niech pozwolą mi zebrać dzisiaj tych roślinek. Mamy już dziesiątą, a jeszcze chochliki musimy przepędzić, bo nam się tutaj zalęgły. To ich całkiem sporo. Ja tutaj sobie poklikam, bo boję się, że nie wszystkie uciekną mi. A jeszcze nie zebraliśmy tamtych dwóch szklarni przy toaletach. Powiem wam, kochani, że bardzo cieszę się, że kończymy to wyzwanie. Tak naprawdę już moglibyśmy je skończyć, bo jeszcze przecież mamy wartość naszej nieruchomości, ale pozwolę sobie zrobić to tak komisyjnie. Tak jak mówiłam na początku, na szczęście nie wyznaczałam sobie tego celu, że musimy zrobić ten milion simolonów za pośrednictwem aptekarstwa, bo bym po prostu oszalała. Tak jeszcze tutaj masz, moja droga Aurelio. Tak jeszcze tutaj się kręcą chochliki. Niespodziewanie, ale jak już jesteś w tej szklarni, to możesz też zaraz zebrać ten chochlik i możesz pozbierać z tego cały plon. Tu zobaczcie, same tutaj plony w okolicy jest czterdzieści tysięcy prawie. Tego to jest dwadzieścia smoczych owoców i czterdzieści dwie orchidee. Tak więc zbierz cały plon. A ile na razie mamy z tamtej szklarni? To już mamy tutaj, mamy ponad sto orchidei z tamtej szklarni i to nie jest wszystko, co zebraliśmy. Tak więc, kochani, ja tutaj zbiorę... Co jest, moja droga? Czemu nie możesz zebrać? A, pewnie chochliczki jeszcze ci załapały. Dobrze, ja tutaj pozbieram sobie na spokojnie i zobaczymy się na końcu zbiorów, oczywiście.
Chyba, kochani, przeliczałam moje siły nad zamiarem. Mamy już drugą w nocy, a ona jeszcze tylko skończyła zbierać wszystkich plonów. Właśnie tutaj kończę. Jestem po prostu zaskoczona. Nie pomyślałam, że sama może sobie po prostu z tym nie dać rady. <laughs> Przeważnie nie gram w ten sposób i to jest moje pierwsze takie, można powiedzieć, wyzwanie, gdzie mam zbudowane aż tyle szklarni. Wiecie, nie robię sprzedaż od razu. Mamy, wydaje mi się, że już wszystkie szklarnie, tylko szybko przejrzę. Tak, mamy. Wiecie, zaraz byśmy mieli nowe plony, więc podejdź tutaj, moja droga, jeszcze. Wiem, że jesteś zmęczona. Mogłam się troszkę, troszkę przeliczyć z tymi zbiorami. Nigdy nie zbierałam, wiecie, tak pojedynczo jednym simem tylu szklarni i to jest po prostu mój pierwszy raz, kiedy to robię i jestem zaskoczona, że zajęło mi cały dzień, chociaż nie powinnam. Jednak zebraliśmy wszystko, a nie dam od razu całe plony. I razem z wami zobaczę, bo jestem ciekawa i ile jesteśmy w stanie zarobić z tych szklarni. Przy nich jest sporo roboty, a z, jak, z drugiej strony jako szkółka kwiaciarska, gdzie będziemy uczyć i sprzedawać, to jest bardzo ciekawy pomysł na zarobek. Oczywiście trzeba poświęcić bardzo dużo czasu na wyhodowanie tych roślin, nawet jeżeli używamy mocy wróżek, żeby wszystkie krzewy były dojrzałe i czekać do następnego dnia, aż wszystko nam zakiełkuje i wykwitnie. Przedłużając, przejdźmy do sprawdzenia, ile zarobiliśmy. Mamy dalej trzydzieści pięć owoców. No oczywiście nie udało nam się jednak doprowadzić do doskonałości. I jak pamiętacie, one kosztują ponad dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia tysięcy czterysta pięć simolonów wpada nam do naszej kieszeni. Do tego doszły nam dwie stokroty, które są potrzebne do nawożenia, ale je również sprzedam. I to jest sto czterdzieści simolonów. I na koniec, ile z orchidei w większości doskonałych jesteśmy w stanie zarobić? Jest to sześćset osiemnaście orchidei i to jest trzysta siedemdziesiąt siedem i pięćdziesiąt simolonów. Powinnaś być z siebie dumna. Właśnie zarobiłaś prawie czterysta tysięcy simolonów z jednego zbioru, jednego dnia. Owszem, jako jeden sim to jest dużo do zbierania i dużo do opieki, ale jeżeli byśmy to od razu, wiecie, sprzedawali, jako sprzedaj wszystko, to by poszło mi to znacznie szybciej niż zebranie całego zbioru naraz. Powiem wam szczerze, zabawa wróżką jest dla mnie troszkę męcząca i irytująca. Z jednej strony fajnie mamy, że właśnie możemy wzrastać rośliny dzięki temu i wpływać na emocje, szczęście w ogóle, ale z drugiej strony granie wróżką nie pociąga mnie tak bardzo. Przeważnie, moi drodzy, gram zwykłymi simami i moją simką Shianui, która jest czarodziejką, ale to w mniejszym stopniu. W dziewięćdziesięciu procentach mojej rozgrywki to są zwykli simowie. Nie pociągają mnie rozgrywki wróżkami, wilkołaków w ogóle nie mam. Chyba nigdy nawet nie grałam syreną, chociaż może zagrałam raz na początku, jak wyszedł ten dodatek. Po prostu jestem fanką chyba Harry'ego Pottera i co za tym idzie czarodziei. Dlatego częściej nimi gram. Wiecie, magia i te sprawy, nie? Poza tym dodatek zostawił po mnie jakiś też mały niesmak, zważając na to, ile problemów wprowadził, ile bugów i błędów, z którymi dalej się borykamy. Jestem zawiedziona, jeżeli chodzi o roślinność, tak jak już mówiłam. Bardzo mało roślinności mamy. Kariera aptekarska To jest po prostu kopiuj wklej z, z kariery, wiecie, poprzedniej z karier typu lekarz, policjant i te inne sprawy, które tak naprawdę doszły do nas wiele wcześniej. To jest ta sama mechanika, kopiuj wklej. I jakoś nie jest zbyt ciekawa. Choroby dla mnie były bardziej irytujące niż fajne i urozmaicające grę. Moim zdaniem po prostu jest tego już za dużo w tej grze. Wszystkie dodatki, które wprowadzają, irytują mnie najgorzej chyba festiwale, których nie mogę wyłączyć. Albo robię coś źle. Jeżeli macie pomysł na festiwale, proszę podzielcie się nim ze mną w komentarzach. Jedynie chyba z tego dodatku najbardziej przypadł mi do gustu fryzury. Uwielbiam ten koczek, co właśnie Aurelia ma. Będę dość często nim grała. I niektóre właśnie ubrania są bardzo fajne. Te ogrodniczki bardzo przypadły mi do gustu, suknie. Nie miałam aż okazji tak dużo pokorzystać. Ale może zmieńmy strój i załóżmy chociaż raz tą suknię. To trochę bardziej wygląda jak matka natura, ale bardzo mi się podoba ta suknia. Fajną jest opcją personalizacja skrzydeł. Ja nigdy nie byłam fanką. Ogólnie C A S nie jest dla mnie. Ja tworzę sima i bardziej skupiam się na budowaniu i rozgrywce. Wiecie, większość moich, mojej gry to jest budowa, tam rozgrywka, a C A S to tylko mam ulubione ubrania, które moi simowie noszą. W większości to jest kopiuj wklej moich ulubionych ubrań i to wszystko. Dlatego czasem jestem dość zaskoczona, jeżeli chodzi o ubrania. Mogliście się ostatnio przekonać. Ale jednak pamiętam, że coś podobnego gdzieś tam było, nie? Ogólnie ten świat jest fajny, ale dość pusty. Wróżki trochę mnie irytują. Wiecie, no wprowadzają jakąś tam rozgrywkę, którą czekaliśmy, na którą czekaliśmy bardzo długo, ale z drugiej strony chyba przyszło to już za późno i nie sprawiało mi takiej frajdy, jakiej myślałam, że może mi sprawiać. Tak więc nie przedłużając, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uczestnictwo w tej nudnej serii, bo przyznaję wam się szczerze, jest ona dla mnie też nudna i nużąca i irytująca. Ach, narzekam. Ale na szczęście kończymy ją. Zarobiliśmy milion simoleonów, wypełniliśmy wszystkie aspiracje i z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że kończymy tą serię. Jeżeli chcecie, żebym udostępniła wam Aurelię już po wszystkim i szklarnię obecne, która jest praktycznie małą farmą kwiatów, która zarabia prawie czterysta tysięcy simoleonów, to śmiało dajcie mi znać w komentarzach. To by było na tyle. Dziękuję wam bardzo, że wytrwaliście ze mną w tej nużącej i dla mnie irytującej serii. Proszę, nie powtarzajmy tego już nigdy więcej. Dziękuję wam bardzo, kochani, za oglądanie, za to, że ze mną jesteście i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Nareszcie kolejna seria za nami. Jej!